Witajcie na kanale Kraina Nieświadomości. Uznałem, że oprócz interpretacji snów zacznę przygodę z podcastami. Planuję nagrać kilka filmów na temat włoskiego badacza Corrado Malangi. Zaczniemy od niezwykle fascynującej koncepcji, jaką jest triada umysłu według Corrado Malangi. Malanga, jako psycholog i badacz ludzkiej natury, stawia przed nami pytania związane z naszą tożsamością, percepcją oraz z tym, jak nasze myśli, emocje i działania kształtują rzeczywistość. Jak mawiał Platon,
Myśl jest formą bytu.
W tym odcinku Corrado Malanga zaprasza do odkrycia, w jaki sposób te trzy elementy mogą współdziałać, by prowadzić nas do głębszego zrozumienia siebie. Triada umysłu, wprowadzenie. Corrado Malanga uważa, że triada umysłu składa się z trzech fundamentalnych aspektów: myślenie, odczuwanie i działanie. Te trzy składniki są ze sobą ściśle powiązane i tworzą złożony węzeł, który wpływa na nasze postrzeganie świata. Malanga przytacza myśl René Descartes
Myślę, więc jestem.
jako kluczowy punkt wyjścia do refleksji nad tym, jak myślenie definiuje naszą egzystencję. To, co często traktujemy jako sprawy oczywiste, w rzeczywistości może skrywać głębokie tajemnice i mechanizmy, które dekodują naszą rzeczywistość. Myślenie, okno na rzeczywistość. Pierwszym elementem triady umysłu jest myślenie. Corrado Malanga podkreśla, że myśli kształtują naszą percepcję rzeczywistości. To, jak myślimy o sobie i o świecie, wpływa na to, jak żyjemy. Niekiedy to, co myślimy, staje się dla nas największym wrogiem. W filmie Matrix postać Neo staje przed wyborem między pigułką niebieską a czerwoną. Corrado Malanga uważa, że ten wybór symbolizuje naszą zdolność do myślenia krytycznego i kwestionowania rzeczywistości, w której żyjemy. Kiedy podejmujemy decyzję o podjęciu eksploracji własnych myśli, dokonujemy świadomego wyboru, który może odmienić bieg naszego życia. Iluzja myśli.
Malanga zwraca uwagę na to, że nie wszystkie myśli są prawdziwe. Jak zauważa Byron Katie,
Nie wierzę we wszystko, co myślę. To bliska.
to zrozumienie otwiera przed nami drzwi do głębszego wglądu w nasze umysły. Często powielamy negatywne przekonania, które nie mają solidnych podstaw. Corrado Malanga sugeruje, że kluczowym krokiem w rozwoju osobistym jest nie tylko rozpoznanie tych myśli, ale również ich kwestionowanie. Co, jeśli to, w co wierzysz, jest jedynie iluzją? Praca nad samowiedzą pomoże w przełamaniu tych ograniczeń. Odczuwanie, mapa emocji. Drugim elementem triady umysłu są emocje i odczuwanie. Corrado Malanga podkreśla, jak bardzo nasze emocje wpływają na nasze życie i decyzje. To, co czujemy, często staje się podstawą naszych działań oraz reakcji na świat. Jak zauważa Nietzsche,
Cokolwiek mnie nie zabije, to mnie wzmocni.
emocje, które przeżywamy, mogą być zarówno siłą, jak i przeszkodą. Corrado Malanga zwraca uwagę na to, że nasze lęki, radości czy frustracje są nie tylko reakcjami, lecz także ważnymi sygnałami, które powinny poprowadzić nas w stronę autentycznego życia. Działanie, realizacja myśli i emocji. Trzecim i ostatnim składnikiem triady umysłu jest działanie. Corrado Malanga wyraźnie zaznacza, że nasze czyny są wynikiem naszych myśli i emocji.
Doskonałość nie jest aktem, lecz nawykiem.
To słowa Arystotelesa, które doskonale pasują do tej koncepcji. To, co robimy, wynika bezpośrednio z tego, jak myślimy i co czujemy. W filmie Matrix działania bohaterów mają olbrzymie znaczenie. Malanga zwraca uwagę, że działania mogą prowadzić do rzeczywistości pełnej potencjału lub wciągnąć nas w chaos. Świadome działanie, które wynika z analizy naszych myśli i emocji, staje się kluczem do szczęścia i spełnienia. Intencjonalność w działaniu. Corrado Malanga często przypomina, że klucz do pełni życia leży w intencjonalnych wyborach. Każde działanie powinno być przemyślane i mieć na celu osiągnięcie wewnętrznej harmonii. Jak mówi Morfeusz w Matrixie,
Nie wystarczy widzieć, trzeba także działać.
ta zasada jest fundamentalna dla każdego, kto pragnie przekształcić swoje życie. Podsumowanie, zrozumienie siebie.
Corrado Malanga przypomina, że myślenie, odczuwanie i działanie stanowią triadę, która kształtuje naszą tożsamość. Zrozumienie tego, jak te trzy elementy łączą się ze sobą, jest kluczem do zrozumienia siebie i otaczającego świata. Jak powiedział Mojżesz,
Niech wolność będzie w Twoim sercu.
prawdziwa wolność zaczyna się w momencie, gdy zaczynamy analizować nasze myśli, emocje i działania. Triada umysłu według Corrado Malangi to narzędzie, które może pomóc w odkryciu naszej prawdziwej mocy. Równoległe rzeczywistości, film Incepcja i wiedza wedyjska. Na zakończenie chciałbym nawiązać do dwóch fascynujących tematów filmu Incepcja oraz wiedzy wedyjskiej. W filmie Incepcja mamy do czynienia z wielowarstwowymi rzeczywistościami, w których pojawiają się pytania o prawdę, iluzję i naturę świadomości. Bohaterowie filmu eksplorują nowe światy, tworząc i modyfikując rzeczywistość za pomocą własnych myśli, i to w sposób, który przypomina koncepcję Malangi. Możemy zauważyć, że tak jak w Incepcji marzenia i myśli kształtują nasze doświadczenia, tak w ramach wedyjskich nauk mamy pojęcie maja, czyli iluzji, która otacza świat materialny. Wedyjskie teksty uczą, że rzeczywistość, którą postrzegamy, jest tylko swoistą grą zmysłów, a prawdziwą naturę rzeczy możemy odkryć jedynie poprzez wewnętrzne zrozumienie i samopoznanie. Koncepcje te na pewno są zgodne z myśli Malangi, który kładzie nacisk na świadome podejście do myślenia, odczuwania i działania. Warto zatem w duchu tych nauk eksplorować swoje wewnętrzne ja i stanąć przed pytaniem, co jest prawdziwe w naszych myślach, emocjach i działaniach. Czy to, co postrzegamy jako rzeczywistość, jest rzeczywiście ze sobą spójne? Dziękując raz jeszcze za Waszą uwagę, zachęcam do głębszej eksploracji tych tematów. Niech ponowne odkrywanie i analiza własnych myśli, emocji i działań w kontekście zarówno Malangi, jak i pradawnej wiedzy wedyjskiej prowadzi Was do większej świadomości oraz samorealizacji. Dziękuję za Waszą uwagę w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te spostrzeżenia zainspirują Was do głębszej refleksji nad sobą. Niech triada umysłu stanie się dla Was kluczem do odkrycia własnej prawdy.